Siemano widzowie, pokażę wam efekt końcowy lasu, chociaż nie wszystko urosło, to wygląda to
dziwnie,
ale ten las jest bardzo, bardzo, bardzo duży. W sensie właśnie taki trochę mały, ale duży. O, urosło coś właśnie. W ogóle tutaj były te rzeki? Nie wiem. Tak mi się wydaje, jakby... No, tutaj jeszcze coś tu. To jest grane. Spamimy. Aha. To. Dobra. Co jest grane? Ej. Ej, nie no, co jest? Ej, no. O! Ło. Ej, co jest? Co jest? Wchodzę w bloku, chodziłem. Dobra. Ej, dziwne to było. Chodziłem w bloku. Dobra, na razie las wygląda no nieźle, no. Chciałbym go bardziej, jeszcze bardziej, bo to jest bardzo oświetlone, ale oświetlić tak, o, tak, na zewnątrz. Chociaż ja oświetlałem niby na zewnątrz. O, na trochę. Na drzewach się nie da? Wow! Ej, idealnie, gdy puściłem spację, to nagle się urosło drzewo sobie.
Tu można się zgubić. Ej, ale tajna baza. Dobra, muszę nagrać odcinek, że tu jest tajna baza. To oznaczę sobie pochodniami. O. Że tu tajna baza jest. A później oczywiście te pochodnie zniszczymy. Ej, ale co? Czekaj. Co? Ej, dobra. To będzie mega odcinek. Co? Dobra. Zaznaczam sobie to wszystko tu. O. Muszę sobie to wszystko zaznaczyć. I chyba to znajdę. Tak, tu musi być mało tych pochodni właśnie. A później będzie dużo. O. I wtedy to zobaczę, dobra. Ale efekt końcowy wygląda tak. No i jest to dziwne trochę. Te różowe drzewa dają takiego dziwnego niby, wiecie. Ale nie wszystko urosło, więc to jest trochę niefajne. Ale możliwe, że powiększymy ten las i będzie aż do pustyni. Będzie taka granica. I wtedy będziemy mieć fajny widok z domku. A my załatamy tą dziurę, jeśli zostawicie lajka i subskrypcję. Będzie mega, mega po prostu. No i ten las, no... Myślałem, że będzie więcej, że to samo rośnie tam coś. Czekajcie może. Jest coś innego, co by mogło przyszybszać tych rośnienie wszystkich rzeczy? No wiecie? Raczej nie, ale... Dobra, tam przy okazji zrobimy jakiś posąg. O. Tak, przy okazji. O. Tak. O, nie, tak, dobrze. O. O. I teraz. O.
Czekajcie. Tak. Czekajcie, może to zrobimy. O! To jest tak zrobione, tak. O. Czekajcie, może... O. O, o, wiem. Tak. Tak. I tak. O. Tylko to będzie wyglądało jak... Czekajcie. Tak, o. Czekajcie, jak ja to... A, no. Tak. Tak i tak. Nie, no fajnie, dobra. Teraz robimy tak. O, tak i tak. <laughs> Tak, tak i tak. I jeszcze jedno. Tak, tak i tak. I teraz tu. O. Nie, nie. Głowa będzie mogła być taka. O. O. No tam. O. O, wiem, zrobimy tak. O! O!
Nie, czekajcie. Buźka może by była... O. A może... Ej, niezłe. I teraz to. O, teraz dobrze było. Fajne to. Taka buźka fajna. Bajkowice, więc taki skin. Tak, o, no, tak, o, no, tak. O, no, tak, no, o, no. Bo bajko, no, bo bajko. O. <laughs> Nie, no nie, zrobimy tak, tak, tak. Nie, co to jest, co to jest, co to jest, co to jest? <laughs> Uuu, dobra, czekajcie, może to by mu coś poprawiło? Nie no, mega. Uuu, dobra, nie, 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 koniec. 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 Przecież to jest okropne. Ej, czemu to... Czy to mi przypomina trochę Wojana? <laughs> Dobra. Ej, to będą jego ręce. Bum! Kciuk w górę. Zostawiajcie suba. Kciuk w górę. O, a teraz druga rączka. To zgadnijcie co. No, o. O, o, nie, o. O, o, o.
Co jest? O. O, i tu. O. Teraz to na przykład zrobimy tak. O. Albo dobra, robimy po prostu tak. I tu robimy tak. O nie! No. Dobra, już noc się robi. Szybko. Szybko działamy. Szybko działamy. O. O. No nie. O. Tylko teraz to musimy skasować i zrobić to tu. O! Tu coś. Tu. No. O. O. I moi drodzy, to na tyle z tego odcinka. Ten posąg jest kozacki, patrzcie. Nie no, koks, posąg koks. Las wygląda tak i chyba coś nam tu urosło, tak mi się wydaje. Dobra. Widzimy się w następnym odcinku. No i nara. Już niedługo piosenka Kwatera Główna. Widzimy się na teledysku i mam nadzieję, że będziesz oglądał. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Nara.
Tun, tun, tun. Tun, tun, tun. Bio Games, wbijaj na kanał i subskrybuj.